Pod względem broni pistolet maszynowy znajduje się gdzieś pomiędzy pistoletem a pełnoautomatycznym karabinem bojowym. W praktyce jest używany jak zminiaturyzowany karabin szturmowy, znany jako karabinek, ale strzela amunicją o rozmiarze pistoletu, najczęściej, ale nie wyłącznie, kaliberu 9 mm. Pistolet maszynowy został wynaleziony podczas I wojny światowej. Jego początki zaczynają się dość logicznie od rozwoju pistoletów automatycznych, a następnie rozszerzają się na małe bronie wielkości karabinu o podobnym mechanizmie do tych wcześniejszych pistoletów automatycznych, w tym pozostających na amunicję pistoletową. Pistolet maszynowy oferował liczne zalety w walce w ciasnych przestrzeniach, takich jak te napotkane podczas szturmu lub obrony wąskiego okopu. Po pierwsze, w porównaniu do większych i cięższych karabinów zwykle noszonych przez żołnierzy w okopach, takich jak brytyjski Lee Enfield 303 czy niemiecki Gewehr 98, pistolet maszynowy był łatwiejszy do zamachnięcia na wroga i mógł wystrzelić znacznie więcej rund na minutę niż broń z zamkiem śrubowym. Żołnierz uzbrojony w pistolet maszynowy mógł łatwo przetrzebić grupę skupionych razem żołnierzy wroga, tak jak byliby w okopie. Główną wadą pistoletu maszynowego był jednak brak skutecznego zasięgu pełnowymiarowego karabinu bojowego. Z tego powodu Niemcy głównie używali ich do jednostek infiltracyjnych, małych zespołów, które podkradały się za linię frontu wroga, aby prowadzić rozpoznanie lub zakłócać linię zaopatrzenia. Użyteczność pistoletu maszynowego nie zaginęła po wojnie i to nie tylko wśród wojsk, ale także w wielu agencjach ścigania prawa w Stany Zjednoczone Ameryki, które znalazły się w obliczu zorganizowanych gangów przestępczych, które były same ciężko uzbrojone dzięki nadwyżce po wojnie. W 1921 roku najprawdopodobniej najbardziej znany pistolet maszynowy na świecie został ogłoszony, mianowicie Thompson, który oczywiście jest lepiej zapamiętany jako Tommy Gun i stał się symbolem wojny między policją a gangsterami z lat 20. i 30. Sam Thompson został przystosowany do broni wojskowej i był intensywnie używany podczas II wojny światowej przez aliantów. Brytyjczycy opracowali pistolet maszynowy Sten, broń, którą można było rozłożyć na małe części, co ułatwiało jej ukrywanie, a więc była zrzucana na spadochronach w dużych ilościach do grup oporu w Europie i agentów aliantów działających za liniami frontu. Tymczasem Niemcy opracowali śmiercionośny MP-40 broń, prawdopodobnie tak kultową jak Thompson, ale to na froncie wschodnim znajdujemy najbardziej śmiercionośną z pistoletów maszynowych PPSh-41. Historia tej niesamowitej broni zaczyna się od sowieckiej inwazji na Finlandię w 1940 roku, co zapoczątkowało tzw. wojnę zimową.
Pistolety maszynowe były powszechnie używane przez obie strony podczas walk w gęstych lasach, które wymuszały bezpośredni kontakt. Siły sowieckie były niezadowolone z wydajności swoich własnych broni, szczególnie w obliczu fińskiego pistoletu maszynowego Suomi KP-31, który miał magazynek bębnowy na 71 naboi. Sowieci zdecydowali więc zainicjować rozwój nowego pistoletu maszynowego, który przyjął kopię magazynka na 71 naboi z fińskiej broni, co zaowocowało PPD-40, która została szybko wprowadzona do produkcji. Niestety PPD-40 była zbyt droga do produkcji w ilościach wymaganych dla ogromnej, Czerwonej Armii Sowieckiej, więc szybko opracowano tańszą wersję, używając komponentów, które mogły być produkowane w metalowych fabrykach i warsztatach przez stosunkowo niewykwalifikowanych pracowników, jeśli produkcja musiałaby być szybko zwiększona. W rezultacie powstał więc PPSh-41, łatwy do masowej produkcji, z około 3000 sztuk produkowanych dziennie wiosną 1942 roku. Czerwona Armia, desperacko potrzebująca broni dla swoich ogromnych sił, by stawić czoła niemieckiej nawałnicy, często wystawiała całe jednostki wyposażone tylko w PPSh-41. Częstą taktyką było podążanie żołnierzy uzbrojonych w pistolety maszynowe za radzieckimi czołgami przebijającymi się przez niemieckie linie. Umożliwiało to Sowietom wdarcie się i walkę z Niemcami w bliskim kontakcie, gdzie pistolet maszynowy był niezwykle skuteczny. W porównaniu do niemieckiego MP-40 PPSh-41 miał większy zasięg, mocniejszy pocisk, wyższą prędkość wylotową, magazynek na 71 naboi i prawie dwukrotnie większą szybkostrzelność. Interesującą cechą był prosty kompensator gazowy zapobiegający podnoszeniu się lufy podczas strzelania seriami, zwiększając celność. Niemcy ostatecznie oficjalnie przyjęli tę broń, dostosowując zdobyte egzemplarze do niemieckiej amunicji i tworząc podręczniki jej obsługi. Oprócz piechoty, załogi czołgów, a nawet załogi powietrzne nosiły tę broń na wypadek, gdyby musiały opuścić swoje pojazdy lub samoloty za liniami wroga. Niektóre z nich zostały również eksperymentalnie zamontowane na samolotach do użytku jako broń ofensywna, chociaż to nie odniosło sukcesu. Niestety PPSh-41 była bynajmniej nieidealną bronią i miała wiele wad. Po pierwsze fakt, że tak wiele fabryk brało udział w jej produkcji, skutkował pojawianiem się drobnych niedoskonałości, które często oznaczały, że części nie były zamienne z tymi produkowanymi w innych fabrykach. Wspomniany kompensator gazowy miał poważną wadę. Zwiększał błysk wylotowy, który mógł zdradzić pozycję ukrytego radzieckiego żołnierza.
Bęben na 71 naboi był podatny na błędne podawanie, co prowadziło do zacinania się broni, śmiertelnego w walce wręcz. Skłoniło to inżynierów do zaprojektowania niezawodniejszego, zakrzywionego magazynka na 35 naboi. Na koniec posiadał również bardzo prosty zamek suwakowy, który miał nieprzyjemny nawyk przypadkowego wystrzelenia naboju, jeśli broń była potrącona. Pomimo tych wad, broń okazała się jednym z kluczy do sukcesu Sowietów w wielu bitwach. Broń pozostała w powszechnym użyciu po wojnie, produkowana m.in. w Chinach i Czechosłowacji. W rzeczywistości broń była produkowana w Chorwacji do użycia podczas wojen jugosłowiańskich w latach 90., które, choć nie wyglądały jak PPSh-41, miały identyczne wnętrzności. Pojawienie się czołgu na polu bitwy zrewolucjonizowało sposób prowadzenia wojen. Czołgi mogły nie tylko pokonywać prawie wszystkie przeszkody na swojej drodze, które zatrzymałyby żołnierzy czy konie, ale posiadały również ciężką siłę ognia i być może najważniejsze, były chronione przez pancerz. Zagrożenie ze strony czołgu skłoniło wszystkie strony do inwestycji w rozwój broni przeciwpancernej, którą mogła używać piechota, najbardziej narażona na te nowe bronie w przypadku braku wsparcia własnych czołgów lub artylerii. Wczesne czołgi były dobrze chronione przed większością amunicji karabinowej używanej przez wojska, więc jednym z pierwszych kroków było zaprojektowanie mocniejszych karabinów mających na celu przebicie pancerza i zabicie załogi w środku. Niemcy, jako pierwsi stawiając czoła atakowi pancernemu, przodowali w rozwijaniu pocisków przeciwpancernych i ciężkich karabinów, takich jak K-Round, które można było wystrzelić z normalnego karabinu, a później z dedykowanego 13,2 mm karabinu przeciwpancernego Mauser 1918 T-Gewehr. Do wybuchu II wojny światowej pancerz na głównych czołgach bojowych stał się tak gruby, że takie broń oparte na karabinach stała się nieskuteczna. Jedynym rozwiązaniem było przyjęcie broni, która wystrzeliwała pociski wybuchowe w kierunku czołgu, co doprowadziło do powstania słynnej amerykańskiej bazuki, która wystrzeliwała rakietę z małym ładunkiem wybuchowym w kierunku celu. Niemcy byli tak pod wrażeniem bazuki, że opracowali własną, większą wersję i nazwali ją Panzerschreck, jednocześnie rozpoczynając pracę nad inną, potencjalnie bardziej potężną bronią przeciwpancerną, która dałaby piechocie potężne narzędzie do niszczenia czołgów. W 1942 roku Niemcy rozpoczęli pracę nad opracowaniem i testowaniem Faustpatrone wystrzeliwującego 400-gramowy ładunek wybuchowy w kierunku celu. W testach Faustpatrone mogło przebić do 140 mm podstawowej stalowej pancernej, a armia niemiecka była tak pod wrażeniem, że oprócz zlecenia produkcji poprosiła o opracowanie jeszcze większej broni zaprojektowanej na podobnych zasadach, co zaowocowało powstaniem Panzerfaust.
Początkowy model Panzerfaust, Panzerfaust 30, ważył 5,1 dekagram i mierzył nieco ponad metr długości. Składał się z podstawowej rury wystrzeliwującej, na przedzie której znajdował się nadmiernie duży pocisk, który wprowadzano do rury za pomocą drewnianego ogona, który miał składane metalowe płetwy stabilizujące go w locie do celu. Na pierwszy rzut oka Panzerfaust wyglądał jak broń rakietowa, ale to nie jest prawda. Jest to w rzeczywistości karabin bezodrzutowy, ponieważ w przeciwieństwie do rakiety, która ma silnik w pocisku, Panzerfaust używa tylko jednego ładunku napędowego do wyrzucenia go z wyrzutni do celu. Po strzale rura mogła być wyrzucona przez żołnierza, który mógł szybko wrócić do swojego karabinu, stając się znowu zwykłym piechurzem, czego nie można było powiedzieć o drużynach Bazooka i Panzerschreck. Dzięki konstrukcji swojego pocisku, który zawierał kształtkę ładunku kumulacyjnego, Panzerfaust dawał podstawowym niemieckim piechurom potężne uderzenie przeciwpancerne. Kształtując ładunek wybuchowy, zamiast po prostu pakować jak najwięcej materiału wybuchowego do pocisku, skupia on destrukcyjną moc w jednym punkcie, tworząc tym samym zdolność do przebijania pancernej kadłuba czołgu. Niestety istniały pewne poważne wady, szczególnie w wcześniejszych modelach. Po pierwsze, początkowy Panzerfaust miał skuteczny zasięg zaledwie 30 metrów, co było przerażającą perspektywą dla niemieckiego żołnierza mającego nadzieję na zniszczenie czołgu, który w przypadku amerykańskiego Shermana często był wyposażony w trzy karabiny maszynowe, jeden w kadłubie, jeden w wieży i jeden na szczycie wieży. Po drugie, jeśli inny Niemiec miał pecha znaleźć się za żołnierzem strzelającym z Panzerfausta, to gazy wydechowe były potencjalnie śmiertelne na odległość do 3 metrów. Dążąc do zwiększenia zasięgu i efektywności broni, stworzono Panzerfausta 60 o zasięgu 60 metrów, o zasięgu 60 metrów dwukrotnie większym niż pierwotny model, lecz wciąż niepokojąco małym. Panzerfaust 60 stał się najbardziej rozpoznawalną wersją z serii, a dzięki połączeniu wyższej prędkości pocisku i ładunku kumulacyjnego mógł przebić dziurę w blisko 200 mm stalowego pancerza. W testach porównawczych Panzerfaust 60 był w stanie zrobić dziurę prawie 6 razy większą niż ta wyprodukowana przez bazukę, gdy strzelano do pancerza o tej samej gęstości. Dodatkowo, podczas gdy zasięg był problemem na otwartych równinach frontu wschodniego, gdy walki przeniosły się na ulice polskich, a ostatecznie niemieckich miast, Panzerfaust stał się idealną bronią do zasadzek, gdy czołgi wjeżdżały wąskimi ulicami, a niemieccy żołnierze ukrywali się w zniszczonych budynkach. Panzerfaust był skuteczny przeciwko lekko opancerzonym pojazdom, jak amerykański półgąsienicowy oraz okopanym pozycjom wroga. Później Późniejsze modele zwiększyły zasięg do 100, a ostatecznie 150 metrów. Niestety te wersje były rzadko używane, gdyż niemiecka maszyna wojenna była wtedy prawie skończona. Mimo to alianci zauważyli skuteczność Panzerfausta, a kilka amerykańskich jednostek zdobyło duże zapasy tych broni i użyło ich przeciwko ich poprzednim właścicielom. Były niemieckie Panzerfausty i lokalnie produkowane kopie pozostały na służbie w różnych armiach aż do lat 50. Chociaż Panzerfaust był potężną bronią, stanowił tylko niewielki procent ogólnej liczby czołgów alianckich zniszczonych w walce. Niemcy preferowali używanie czołgów, dział przeciwpancernych, artylerii i samolotów do niszczenia czołgów alianckich, co było słusznym podejściem. Zniszczył jednak więcej czołgów niż wszystkie inne niemieckie piechotne bronie przeciwpancerne łącznie. Pomimo to widok niemieckich żołnierzy wyskakujących z zniszczonych budynków lub z ukrytych pozycji w lesie, niosących tę unikalnie wyglądającą i śmiercionośną broń, musiał być przerażający dla załóg alianckich czołgów, które prawdopodobnie zastanawiały się, skąd zostanie wystrzelony następny pocisk. Karabin maszynowy Browning M1 1919 miał ogromny wpływ na wysiłek wojenny aliantów. Początki tej broni sięgają karabinu maszynowego Browning M1917 zaprojektowanego przez Johna Mosesa Browninga, który złożył pierwszy patent już w 1900 roku. M1 1917 to CKM zasilany taśmowo, chłodzony przez kurtkę wodną wokół lufy podczas strzału. Stał się standardowym CKM-em Stany Zjednoczone Ameryki w końcowych etapach I wojny światowej. Mimo że zdolna do wystrzelenia około 450 naboi na minutę, broń była ciężka i nieporęczna, dlatego podjęto wysiłki, aby stworzyć lżejszą, chłodzoną powietrzem wersję, co zaowocowało M1919. Pomimo że był znacznie lżejszy od 1917, 1919 nadal była dość trudna do obsługi, wymagając co najmniej dwóch ludzi do skutecznej obsługi w roli piechoty. Jednak jego wysoka szybkość strzelania, siła zatrzymująca i niezawodność sprawiły, że była to doskonała broń, nie tylko do obrony okopanej pozycji, ale także do montowania na rosnącej liczbie pojazdów zastępujących konie w Stany Zjednoczone Ameryki, armii, w tym czołgów. Przez dwie dekady międzywojennych lat broń ta przeszła znaczący rozwój, aby poprawić jej wydajność i ułatwić obsługę. W rezultacie powstało kilka wariantów lub wersji do różnych ról, nadal z komorą na pociski karabinowe kaliber 30, co uprościło logistykę. Do 1939 roku, oprócz lekkich wariantów noszonych przez piechotę, różne modele montowano na jeepach, ciężarówkach, transporterach opancerzonych, amfibiach, czołgach, łodziach patrolowych i statkach. Jednak to w powietrzu broń miała prawdopodobnie najwięcej do zaoferowania w walce przeciwko reżimowi nazistowskiemu.
Amerykańska armia i marynarka wojenna montowały warianty tej broni na swoich samolotach. W tamtym czasie armia dowodziła wszystkimi lądowymi siłami zbrojnymi Stany Zjednoczone Ameryki, operacjami powietrznymi, ponieważ amerykańskie siły powietrzne założono dopiero w 1947 roku. Następnie, w połowie lat 30., Wielka Brytania zbroiła swoje siły powietrzne i rozwijała dwa nowe zaawansowane myśliwce jednopłatowe, Hawker Hurricane i Supermarine Spitfire. Oba samoloty zaprojektowano do przenoszenia 8 karabinów maszynowych M11919 przystosowanych do strzelania brytyjskimi nabojami 300. Podczas bitwy o Wielką Brytanię to połączenie tych dwóch samolotów w parze z karabinem maszynowym Browning utrzymało Luftwaffe w ryzach, a tym samym pozbawiło Hitlera zwycięstwa. Niestety, rosnący poziom opancerzenia niemieckich samolotów oznaczał, że nabój 303 stawał się coraz bardziej przestarzały, ponieważ brakowało mu siły przebicia niezbędnej do pozostania skutecznym. Chwilowym rozwiązaniem było wyposażenie niektórych Hawker Hurricanes w imponujące 12 karabinów, by zwiększyć uszkodzenia celu. Wkrótce zastąpiono je mocniejszą bronią. Brytyjczycy zredukowali liczbę karabinów Browning do 4, zastępując usunięte bronie dwoma działami Hispano 20 mm o większej sile. Amerykanie natomiast zastosowali karabin maszynowy Browning Cal 0,50 M2 w myśliwcach, takich jak North American P-51 Mustang. Brytyjskie i kanadyjskie bombowce nocne, takie jak Avro Lancaster i Handley Page Halifax, zachowały karabin Browning Cal 0303 do końca wojny. Na Dalekim Wschodzie broń pozostała skuteczną bronią powietrzną na dłużej, ponieważ Japończycy zdecydowali się na wymianę ochrony pancernej na większą prędkość i zwrotność swoich samolotów, ale to teraz na ziemi karabin 1919 miał największy wpływ na wroga. Dało to sojusznikom potężną zdolność zwalczania masowych formacji wrogiej piechoty. Ostateczną wersją dla piechoty był M1919A6, który wprowadzono do służby, aby zrekompensować rozczarowującą wydajność karabinu automatycznego Browninga M1 1918. Ponownie zadbano o jak najmniejszą wagę i ergonomię, kładąc większy nacisk na łatwość użytkowania i konserwacji. Jednak w porównaniu do odpowiedników niemieckich, takich jak MG42, który był prawie o 1/3 lżejszy, nadal była to niewygodna broń. Pomimo tego nie tylko pozostała na służbie do końca wojny, ale także później. Warianty tej niesamowitej broni służyły później podczas wojen w Korei, Wietnamie oraz na szeroką skalę w izraelskich siłach zbrojnych w czasie licznych wojen z ich arabskimi sąsiadami aż do lat 80. Wiele europejskich armii również przyjęło tę broń po wojnie i przystosowało ją do standardowego naboju NATO o kalibrze 7,62 mm, aż w końcu broń zaczęła być zastępowana przez nowsze modele, takie jak 1060 w latach 80.